No i tu mamy naszą zmywareczkę zamontowaną. Jest zmywareczka zamontowana. Prądzik. Tu jest odpływ i woda. I teraz tak. Woda działa? Działa. E, kurde, czy będzie... O, zimna też jest. Eee, odkręcamy wodę. Kurwa, co tak ciężko? Z którą stronę? O, dobra, poszło. O, zasłoniłem sobie palcem. No to brawo. Woda poszła. Tak, zmywarka. Niby coś tam działa. Eee, I teraz tak, trzeba ją zamontować. W sensie, tu są takie schowki dwa i można przykręcić do boku szafek. No i sobie teraz to zamontujemy. No i pękło.
Co pękło ci?
Nóż mi pękł.
Gadasz z kim?
A, no film nagrywam. A co?
A, bo powiedz mi, ta szatnia, co Grzesiek malował, to jest do sprzątania?
Eee, ale ona jeszcze nie skończona.
A, nie skończyłem.
Nie, my zrobimy to i wtedy dostaniesz kolejne.
Dobra.
Okej?
Muszę się za tego
Tak, tak, tak. Czyli za mocno, za mocno. Niestety pociągnąłem i mi nóż się złamał po prostu. Ale jeszcze jest długi, więc spokojnie, może na drugą stronę wystarczy. No, nie pękaj. O! Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Dobra, mamy te nasze zaślepki. Py, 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 py. Tak, tu mamy wkręcidła. To są półtorówki, półtorej centymetra. Bit dwadzieścia. Wkrętarką nie dojdę, muszę to robić ręcznie. No i tutaj są, jest taka dziurka. Nie wiem, czy będzie, kurde. A, chyba widać. O, tam jest taka dziurka mała. I po prostu wtedy się przykręci do szafki. Mhm, mhm. Chopaj, siupaj. Ja nie wiem, czy ja to jedną ręką zrobię. Chwilunia, spróbuję. Chyba spróbuję ustawić tak kamerkę. Mam nadzieję, że będzie widać. I spróbuję to zamontować, bo jedną ręką nie da rady tego zrobić. To sobie, to sobie wyjmiemy, żeby nie przeszkadzało. Śmigiełko.
Kurde. Chyba... O, maila dostałem. Może znowu YouTube pisze. Kurde, śruba mi spadła. No i tak to jest. Niestety. Nie no, tu jest wszystko dobrze, powinienem to móc wkręcić. O, wkręcam. Czuję, czuję opór. Dobra, jest. Z jednej strony jest przykręcone. Teraz z drugiej. Śrubeczkę muszę sobie wziąć drugą. I przykręcić z tej strony. No coś, coś idzie. Bo widzę, że... Tak. Czuję opór. Czuję opór. Czyli jest dobrze. Tu takie zaślepki dajemy. Jedna. Druga zaślepka. Do tego wkładamy tutaj to. No i gitara. I można sprawdzić, czy po prostu, czy działa. Dajmy sobie chwilka. No i działa, śmiga. Proszę.
Dzień dobry.
Dobry.
Można wynająć przyczepkę?
Yy, można.
Ale bez zmywarki. Bez demontaż.
Teraz jak ja zamontowałem, spadaj.
Teraz proszę demontaż zmywarki.
No i zmywarka śmiga. Yy, robota.